Ale jest, co nie? Dobra, ja ją gdzieś położę, słuchajcie, w głęboką trawę, żeby... No i teraz tak. Mamy godzinę siedemnastą, w sumie to po siedemnastej. No tak, siedemnasta siedemnaście, czyli takie równe. No to słuchajcie, idziemy szukać kolczaka, tylko że w ogóle jest mały problem, bo nie ma słońca. I nie wiem, czy coś znajdziemy. Mm, dobra, więc ja już nie przedłużam, tylko lecimy. A i podstawowe rzeczy w ogóle, no to tak, długie spodnie, bo to jest taka łąka dosyć zarośnięta, więc potrzebuję długich spodni, bo będę wyłaził w krzewy i w ogóle. Nerka, w której są tam rzeczy chyba jakieś, nie wiem, klucze, gumy, orbity do rzucia i w ogóle jakieś inne tam pierdoły. No i oczywiście standardowo plecak i tam jakieś, nie wiem, pojemniczki, w tym pensety. Dwie pensety musimy mieć ogólnie, bo rozpakowywać gniazda musimy. Dobra. Spadamy. Dobra, słuchajcie. O Jezus. Się wywaliłem prawie, patrzę na kamerę, a nie przed siebie. Dobra. Mm. Idziemy sobie na taką pewną łąkę ogólnie, nie wiem, czy coś będzie, bo to jest taka... Ja to nazywam ogólnie siewka. Tak to nazywam tą łąkę. Ja tam nie jadę rowerem, tylko jedę na nogach. To jest ta sama ogólnie trasa, gdzie jeździliśmy na łąki na przykład. Jak nagrywałem film o tygrzyku paskowanym, to jechałem na tą łąkę, jak mogliście zauważyć. No i chwila. No patrzcie, kurde, czy to się nie rozpada przypadkiem? Ja nie wiem. Ja się trochę... Nie no. Dobra. Tylko że ja idę na taką inną łąkę, na taką ścieżkę, że tak powiem. Tam jest taka dróżka i takie pola i w ogóle. Ta sama droga, co... Słuchajcie, na te tygrzyki jechałem rowerem, tylko że ja nie biorę rowera, bo jak tam pójdę w tą dróżkę, to mi zawiną rower po prostu. To mi zawiną. Więc taki kawał idę sobie na nogach, trudno, raz się żyje. Dobra, widzimy się, jak będziemy już na miejscu. Kurde, szkoda, że ja nie wziąłem bluzy, bo tak trochę chłodno jest. No ale cóż, wytrzymam. A i w ogóle, dlaczego wtedy pojechałem na taką miejscówę, kilka miast i wsi za mną? Wtedy na ten główny film o kolczaku zbrojnym. A to co jest? Ej. A co to jest? Jakaś sieć lejkowcowatego. A nie wiem. Dobra, mm, czemu wtedy pojechałem aż tak daleko? Chyba nie wiem, ile to kilometrów stąd było, ale... No bo słuchajcie, przed chwilą to ja jeździłem w ogóle na łąkach szukać tych kolczaków i nie było, to się zdecydowałem pojechać na taką miejscówę i teraz się obawiam, że tutaj nie będzie i znowu będę musiał jechać na tą miejscówę, gdzie byliśmy ostatnio. Dobra, ale zobaczymy. Patrzcie, tu też byśmy mogli pójść, tylko że tutaj nie ma co, no bo tu jest w ogóle... Tu cała skoszona łąka jest ogólnie.
Jakby była zarośnięta, bo oni co jakiś czas to koszą, więc jakby to nie jest jakieś porzucone czy coś. Bo oni to koszą. Na tą łąkę, co teraz idziemy, to również nie jest porzu- porzucona, bo o, słuchajcie, ją też czasami koszą, tylko że ją koszą w całości i zostaje tylko taka dróżka. I właśnie sobie teraz na tą dróżkę idziemy, jakby, no. A tą, co byłem na tych grzykach, ta łąka, ta druga jakby, bo to są dwie łąki obok siebie, to ona jest już po prostu niezadbana, ta łąka, gdzie byliśmy na tych grzykach, bo tam jest po prostu zarośnięte i wszystko to jest po prostu niezadbane, nikt tego nie kosi, więc jest fajnie, tam mają dobre miejsce do rozmnażania się. O, patrzcie, jesteśmy już na miejscu. I dlaczego mam długie spodnie ogólnie? Bo ja nie chcę, żeby mnie po prostu, zobaczcie, bo to są już pokrzywy, ja nie chcę, żeby mnie po prostu pokrzywy, tam wiecie, kuły i tak dalej. Ja sobie tu, ała, a to już w ogóle oset, co? Co mi to da, bo oset i tak nie będzie kuć. Ale przynajmniej nic, nie, nic mnie nie będzie gryzło, więc jest fajnie. Jak możecie zauważyć, w sumie nie będę tylko pokazywał, ale normalnie jest ta łąka przy myjni. Takiej. O... A i w ogóle zobaczcie, pierwsze co zobaczyłem to jest to. Czy to jest gniazdo kolczaka? Tak, to jest gniazdo kolczaka i chwila. <laughs> Co jest? Dotarłem na miejsce i tak jak w tamtym filmie głównym o kolczaku zbrojnym, to też dotarłem na miejsce i takie samo gniazdo zobaczyłem tu chwila. Tak rozpakował. Chwila. Nie rozpakowałem tego jeszcze, ale patrzcie. Jest zdecydowanie gniazdo i coś jest chyba w środku. Chyba. Nie wiem. Ja sobie to rozpakuję, tylko że ja to jedną ręką robię i się boję. O tak, jest coś w środku, dobra. I czy to jest samica, czy samiec? Pewnie samica, bo... Nie ten. Ja nie lubię po prostu jak jest samica zawsze, no bo ja nigdy w życiu na oczy nie widziałem samca. Jakby takiego dorosłego samca, kolczaka zbrojnego. I ja chciałbym, żeby w którymś z nich był po prostu samiec czy coś. Tutaj widzę, że... Chwila. Mm. Coś tu jest zdecydowanie, to więc poczekajcie chwilę. O, i patrzcie, pierwsze co mamy to jest właśnie kolczak zbrojny, to jest samica. Kolczak zbrojny. No i patrzcie. Mm, tylko że ona nie jest taka wielka jak wtedy łapaliśmy na tej miejscówie takiej dzikiej przy rzece. No kurde, patrzcie, ona nie jest jeszcze taka mała i co najgorsze, to ona ma w ogóle kokon, no i żałuję, że i to rozwaliłem te gniazdo, no ale cóż, no przecież poszliśmy szukać kolczaków zbrojnych, no to Miałem nadzieję, że coś, wiecie, będzie taka wielka samica jak wtedy i w ogóle to próbuję tak to doprawić za chwilę. No ale przynajmniej jest coś, dobra. Eee, za moment i to naprawię ogólnie. Pójdziemy sobie tam dalej, bo tam może być jeszcze ciekawiej. No tak, tak, patrzcie, to jest zdecydowanie po prostu kolczak zbrojny, no i chwila. No to, no tak, no z kokonem jest, no to no takie coś, tylko żeby mi nie ugryzło. Wyjdzie z kryjówy? Wyjdzie się nam pokazać? No jest. Tylko ona nie jest jeszcze taka gruba, więc chwila. Tu jej kryjówę. O kurde, patrzcie. Patrzcie, nie mogę wyostrzyć. Patrzcie. Dobra, ja ją gdzieś położę, słuchajcie, w głęboką trawę, żeby sobie tak odnowiła tą kryjówę, że tak powiem. Ja po prostu szukam samca, no i będę tutaj dużo gniazd rozpakowywał. Bo chcę serio zobaczyć, czy tych samców, nie wiem, tak na serio nie ma, czy po prostu one są gdzieś tak, wiecie, skitrane i w ogóle. O, i patrzcie, mam kolejne gniazdo kolczaka zbrojnego, z tym, że to też wygląda na bogate ogólnie i to też może być e, albo samica z kokonem lub no samiec po prostu. No to co, rozpakowujemy i tu już będzie parę słów w ogóle o kolczaku. Dopowiem, jak tutaj rozpakujemy, dowiemy się, co jest. No to chwilka. No i patrzcie, mamy kolejną samicę z kokonem, no i cholera. Z kokonem znowu, dobra. E, ta w ogóle jest chyba już trochę większa, mi się wydaje. Ale jest, co nie? No i tutaj możecie zauważyć kokon i też po prostu posadzę to w grubą trawę. E, mogę wyostrzyć? Czy nie? O, jest, siedzi. Ta jest już sto razy większa od tamtej, co widzieliśmy przed chwilą. E, no to dobra. Może parę słów o nim. Jak możecie zauważyć, teraz montuję ten film o kolczaku zbrojnym, no to dobra. E, parę słów o nim. No to tak, w ogóle co to jest za pająk i czy jest niebezpieczny? No to jest to pająk po prostu najgroźniejszy w Polsce, czyli kolczak zbrojny. No to tak, pochodzi z rodziny zbrojnikowatych, czyli Cheiracanthiidae. Jakoś tak się chyba to wymawiało. Już nie pamiętam. No jego główna właśnie łacińska nazwa naukowa to jest Cheiracanthium punctorium. Jak już wiemy. I czy jest niebezpieczny? No i odpowiedź jest raczej tylko jedna. Hmm. Ciężko było określić, czy jest niebezpieczny. Można w sumie uznać, że jest niebezpieczny, ale... No bo wiecie, jak użre, to jest niefajnie. Eee, ale serio, czy na przykład ludzie umierają od tego, czy tak, jakby no nie ma takich zazwyczaj przypadków, gdzie ludzie po prostu tego, tego ugryzienia umierają, no ale... Eee, myślę, że nieraz takie się coś mogło zdarzyć, no ale głównie nie jest aż tak bardzo niebezpieczny, jak na przykład, nie wiem, tu jeszcze raz wspomnę o Pterinochilus murinus usambara.
Tam to już w ogóle jest pompa. No, bo on tam ogólnie w pewnym stopniu jest niebezpieczny, ten pająk, ale wiecie, to nie jest aż takie stuprocentowe, że mm, o, od razu użrę i tak. Jakby wiecie, ten pająk tak samo potrafi się stawiać, tak jak Pterinochilus murinus, tylko że nie tak bardzo po prostu, no bo wiecie, jak ja hodowałem kolczaka zbrojnego ostatnio, to wiecie, ja brałem normalnie pensetę, szturchałem go i normalnie się nie dał pchać, obracał się. Tak jak e, możecie to na filmie zobaczyć, m, tym głównym filmie o kolczaku zbrojnym też normalnie próbowałem go pchać i w ogóle, żeby wszedł do pojemnika, ale e, no normalnie nie dało się. No. A ja w ogóle na przykład ludzie, którzy, którzy się boją pająków, czyli na przykład no po prostu boją się, nie lubią pająków, po prostu to jest nieprzyjemne e, dla niektórych ludzi, to właśnie teraz to będzie taka informacja dla takich ludzi, na przykład, żeby się nie martwili, gdzie takie pająki po prostu żyją. No to tak, one nie żyją po prostu zazwyczaj, wiecie, takich y, miejskich obszarach i w ogóle w takich, wiecie, takich, takich o, miejskich, tych nowoczesnych takich, tylko po prostu one żyją na łąkach, po prostu one w grubych łąkach żyją te kolczaki zbrojne. Jakby tam chyba też się zdarzyły przypadki, gdzie do obszaru miejskiego się dostał normalnie kolczak zbrojny. No i nieraz miałem taką akcję, że normalnie w domu był kolczak zbrojny u mnie, u mojego brata, tak. Normalnie do, do chyba to w zimę było, mm, tak. Normalnie kolczak zbrojny dostał się do domu, no i był przypał. No ale nie, tu się nie ma w ogóle co bać, no bo przecież kolczak zbrojny to jego głównym źródłem to jest po prostu łąki, to, to jest jego główne źródło, czyli po prostu grube łąki, jakiś skraj lasu i w ogóle. I one nie żyją tak sobie na wolności, tak wiecie, tak, e, tak o, że sobie idą po trawach. Tak jak na przykład, nie wiem, tygrzyki. Mm, no, że, że mają sieć po prostu na wierzchu i w ogóle, że zahaczy się o to i w ogóle. Nie, to tak nie jest, po prostu one mają gniazdo, po prostu one sobie robią gniazdo, to jest taki kokonik i one po prostu w tym kokoniku sobie siedzą, że tak to nazwę, kokon. Taki kokonik. Jakby to jest takie gniazdo, po prostu się nazywa gniazdo. No i po prostu robią te gniazdo, na przykład zaczepiają trawę o trawę i w ogóle tam kilka traw sobie zbierają i takie gniazdo sobie e, robią. No i to się nie trzeba obawiać, że na przykład, nie wiem, idę i zahaczę na przykład takie gniazdo, to przecież nic się nie stanie. Gorzej na przykład jak, nie wiem, wejdę w sieć tygrzyka, to wtedy na przykład, no. No i jak znaleźć w ogóle kolczaka zbrojnego? No to już mówiłem już chyba wiele razy. No to właśnie tak te kolczaki sobie żyją. Eee, no. Jeszcze raz wam ją pokażę. No, bydle przeogromne. Kurde. I teraz pytanie, czy uda mi się znaleźć samca? No, jak widzimy, ta samica jest, no, była zapłodniona ogólnie wcześniej, no bo złożyła kokon, co nie, tak jak tamta. No i pytanie, co się ze samca, z samcami stało?
Będę szukać, nic. Ale przynajmniej, no, mamy ją, mamy ją po prostu. Ja chyba jakby w tym filmie nie będę po prostu zgarniał kolczaków zbrojnych, chyba że... Chwila, to urwę i w grubą trawę posadzę. No jest. Wielka. E, jak będzie samiec, to sobie zgarnę samca, bo nigdy nie miałem samca dorosłego. Dobra. Tu sobie na bank odnowi. Słuchajcie, idziemy dalej. Z tym, że o, w takich trawach też mogą być, no w takich trawach najczęściej właśnie samce ogólnie robią raczej. Chwila, to tak odsłonię to zobaczyć. No nie. Tu już widzę, że nie będzie nic. E, dobra, w tych będę szukał, w tych, e, w tych, tych, w tych dzyngierkach będę szukał. Tu muszę uważać, bo tam wypuszczałem tego kolczaka. O, tu jakiś świerszcz sobie biega. Ała, coś mnie jeszcze ukuło. Dobra. Mm, czy tu jest jakieś gniazdo kolejne? I chyba nie. Nie, tu nie ma kolejnego gniazda, więc, więc idziemy sobie tam, bo tam w ogóle już jest widać, że chyba nawet bogato, no bo tam już widzę te, te, e, te dzyngierki, tylko że to już stado tych dzyngierków takich. To może być też stado kolczaków zbrojnych. Nic, idziemy szukać. Dobra, słuchajcie, jestem tutaj ogólnie. E, ja coś wątpię chyba, że znajdziemy kolczaka, ale nie wiem. E, no i są te cyngielki. O, patrzcie, mam, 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 patrzcie. Jest kolejne gniazdo kolczaka zbrojnego, z tym, że to tutaj też na pewno siedzi kolczak zbrojny. Tutaj na pewno też siedzi kolczak zbrojny, bo to jest takie, takie wiecie, nabombane te gniazdo i tutaj na pewno też sobie drugie znajdziemy w tym, tym, w tym całym polu tego. No i chwila, zobaczymy, co tu się kryje tym razem. Noż cholera, zobaczcie to, no kolejna samica z kokonem, no i jak kurde. A, myślałem, że samiec, bo to takie charakterystyczne było dla samca ogólnie. Patrzcie. Chwila, nie wyostrzę to. Nie chcę, żeby to mnie ugryzło. No ale jest. Zdecydowanie. Kolejny kolczak. Ja chyba sobie go na chwilę zgarnę, że na koniec filmu wam go tak dobrze wyostrzyć. To więc chwila. Tu już się rozglądnę za... Się będę rozglądał ogólnie za samcem jakimś albo kolejnym gniazdem przy okazji, przynajmniej. E, Okej, słuchajcie, mam go na tymczasowo we fiolce. W tej, tej. No już kurde, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale jaką helicery wystawia. W sumie to ona, bo to samica. To będzie widać, czy nie będzie widać? Ona teraz nie wystawia, ale przed chwilą tak wystawiła.
Że mówię wam, dobra. Mam ją we fiolce, słuchajcie. No to co, szukamy samca, bo samca jak znajdziemy, to kurde, zgarniamy go bez dwóch zdań. Dobra, słuchajcie, teraz ujęcie na moją e, twarz. No to tak, jak widzimy, na razie to chyba cztery gniazda widzieliśmy, rozpakowa- rozpakowaliśmy to. No i tylko same kolczaki, samice z kokonami po prostu siedziały tam. O, na przykład tu mam we fiolce samicę. O, chwila, teraz tak chelicery bardzo pokazała, tylko nie wiem, czy to ujmie. Nie. To nie by... Ale jest przynajmniej. No to ja ją w ogóle odłożę na koniec filmu w to samo miejsce, gdzie była z kokonem. A w ogóle to jak e, wychodziłem z tej, tej, z ścieżki tych krzewów, to ja w ogóle zauważyłem fajnego tygrzyka, takiego serio, bardzo charakterystycznego, jakby bardzo charakterystyczna była. No, to taki serio, dosyć spory pająk, taki spory ten tygrzyk był, taki serio, te barwy miał takie bardzo, bardzo, bardzo cztery K, że tak powiem. Nie był po prostu taki, wiecie, taki najzwyklejszy, tylko taki dosyć... A w sumie wam go pokażę. Dobra, słuchajcie, jest tam. E, chwila, czy wy go już widzicie? Mm. To jest... Ma tą sieć tutaj chwilę, sobie obejdę z drugiej strony, chyba że nie zes... Mam nadzieję, że on nie ucieknie nam. Dobra. Mm. I uwaga, bo on siedzi teraz z drugiej strony w sumie. I uwaga, mamy pięknego tygrzyka paskowanego. Nasz polski pająk. No ten, tą pajęczynę to ma taką, tą strukturę tego zygzaka ma taką gęstą tutaj nieźle zrobioną. No. Nieźle. Mm, dobra. No nic. Patrzcie, patrzcie. Tu jest kolejna samica. Zaraz obok. Tylko że to ona jest mniejsza bardzo. No. Dużo mniejsza jest. Czekajcie, sobie na chwilę rzucę rzeczy. Bo tak się składa, że przed chwilą w ogóle... Chwila. E, teraz jakby to zrobić, żeby mi kamera nie wypadła. O. Mm, widzicie tutaj tą samicę? To jest taki tygrzyk ogólnie. Taka najzwyklejsza samica po prostu, co nie? I tak się składa, że słuchajcie, mam świerszcza, no to może sobie ją rzuci... Tutaj go rzucimy. O, dobra, dobra, dobra. I uwaga. Co? Weźmiesz go? Czy nie weźmiesz? Może bardziej pensetą. O! A. No i fajnie. Wzięła. No tutaj.
Też ma taki zygzak dosyć, on tutaj w ogóle już ofiara zwisa. Taka czarna, on to już pewnie najedzona jest, ale sobie na później stawiają te pająki w ogóle. Jeśli chodzi o tygrzyka paskowanego. No i fajnie, dobra. E, biorę kolczaka i lecimy. Dobra, ale wróćmy do kolczaków zbrojnych ogólnie. No właśnie, wróćmy na chwilę do samych kolczaków zbrojnych. Dobra, jestem cały czas na tej łące ogólnie i patrzcie, kurde. Patrzcie, co mam. Kolejne gniazdo kolczaka zbrojnego i jestem teraz ciekawy, co tutaj będzie siedzieć. Czy znowu samica z kokonem, czy coś innego. Patrzcie, jest gniazdo. Tylko chwila i teraz... O nie. To chyba jest opuszczone gniazdo, ale zobaczymy. Co, miałem rację. Opuszczone gniazdo. Najprawdopodobniej samiec siedział. No nieźle. Dobra. Mm, albo wiecie co? E, ja sobie chyba pójdę na tą łąkę, gdzie na tygrzykach byliśmy. I może tam coś będzie, bo tam są też takie zawijasy. E, takie, no dużo ich jest dosyć, to zobaczymy, czy tam coś będzie. Patrzcie, mówiłem o tym ogólnie. E, o tych, tych. Tutaj coś na pewno będzie, tutaj musi być, czy to jest mnóstwo tego. No cóż, kolczaka tu nie widzę. A kolczaka, słuchajcie, wypuszczamy. O, nie będę po prostu się wracał do tamtego miejsca, bo mi się nie chce. Trochę drogi to jest. A w sumie nie, nie aż tyle, to jest chyba jakieś sto metrów stąd. Dobra. Mm. No idź. Dobra, a, po pensecie się wspina. No fajnie, dobra. Poszedł. Okej. I znalazłem kolejnego tygrzyka zresztą. E, to jest taka samica, która ma taką, wiecie, pajęczynę, jeśli chodzi o ten psionek taki. To, to nie jest taki bardzo rozbudowany i jak widzicie, to w ogóle nie jest dokończone. Mm, ten zygzak cały. To dlatego mm, raz robią zygzaki, a raz robią właśnie takie, o, patrzcie. Te... Trawa mi zasłania. Te na środku pajęczyny takie rozplecione, takie pajęczy, taka pajęczyna rozpleciona bardzo, zamiast zygzaka. To tak często bywa. Najczęściej to w hodowlach, w hodowli to bywa. Jak widzimy, ta samica jest bardzo gruba. <clears throat> Je kolejną ofiarę. No więc fajnie, dobra, szukamy dalej kolczaka zbrojnego. No tu nie widziałem ogólnie kolczaka zbrojnego, ale nic. Mm, albo wiecie co, pojedziemy w taką jeszcze jedną miejscówę. W taką fajną miejscówę, gdzie na pewno coś się jeszcze znajdzie. O, patrzcie, jestem już w tej miejscówie i Chwila. Tak. Mam już gniazdo kolczaka zbrojnego. No to co, standardzik rozpakowujemy i zobaczymy, co tutaj się kryje. E, patrzcie, nie wiem, jak mi się to udało zrobić, ale patrzcie. No wyjąłem kurde całe gniazdo z tego, co tutaj było. Co jest. I to, to już jest już tutaj coś w środku, bo się ruszało. E, więc co, kładziemy na drogę i zobaczymy, co tam się kryje w ogóle. Nie wiem, jak mi się to udało zrobić, że całe gniazdo wyjąłem z tej trawy. Hm. O, widzicie? Wyłazi i to jest, patrzcie, no kurde, samica z młodymi, które się już wylęgły. Patrzcie. Teraz wam pokażę. O, zwykła samiczka. To jest właśnie kolczak zbrojny. No i mamy ją. E, młode się już wylęgły, jak tutaj. Chwila, możecie to zauważyć, to wyostrzy. No są młode, łażą naokoło gniazda. O, no tego się nie spodziewałem akurat, że... Dobra, były wtedy samice z kokonami, ale tutaj się nie spodziewałem, że będzie samica już z młodymi, wiecie, mm, no z młodymi jakby już, które się wylęgły z gniazda. No jest. Samica. No, to właśnie to jest na koniec. To było ostateczne gniazdo, Jakie widzieliśmy w tym filmie. No ostatnie gniazdo to było. No i patrzmy się jeszcze na pamiątkę. Tak wygląda kolczak zbrojny. To jest właśnie kolczak zbrojny. O, ślimak tu jeszcze jest. Widzicie? No. Tak wygląda kolczak zbrojny. No to fajnie. Mm. To gniazdo zostawiamy tutaj z młodymi. E, no i co? Już chyba kończymy ten film.